Są małżeństwa, gdzie dzień bez dogryzania sobie nawzajem jest dniem straconym. Tym razem ostatnie słowo będą mieli mężowie.
Śniło mi się, że kupowałach kartofle w markecie.
Ach, a mnie się śniło, że był w łóżku z dwiema kobietami.
A ja tam też byłach.
Nie, no jak? Przecież ty kupowałaś kartofle w markecie. O, wróciło moje ukochane sześćdziesiąt kilo.
Przecież wiesz dobrze, że woża sześćdziesiąt siedem.
No ale nie wszystko w tobie kocham.
A skończ. A wiesz, że w autobusie dzisiaj aż trzech chopów ustąpiło mi miejsca.
I co, zmieściłaś się?
Tyle razy, żech ci dawała szansa, a ty żeś ani raz jej nie wykorzystał.
Ty, za każdym razem go nie tak, nie tak, nie rób tak, idź tam, pójdź tam, zrób to.
Ja zamknij drzwi, otwórz drzwi, zanieś to, przesuń to.
No wiele razy, wiele razy jeszcze może, wiesz co, a idź, wiesz co, daj mi spokój.
No właśnie sto razy, sto razy. Wynoś się i nie wracaj.
To nie.
I życzę ci długiej i bolesnej śmierci, obyś zdychał w męczarniach.
O, czyli chcesz jednak, żebych wrócił? Spokojnie, spokojnie. Przyjdzie jeszcze czas, gdy pośmiejemy się z mężów. Na razie, trzymajcie się. Hej!